Tu wejście.
Mhm.
Z tej strony będzie wejście. Cztery nogi. Tu się ich przymocuje na takiej wysokości. Na pewno nie może to być wyższe niż ten płot. Nawet myślę, że niższe.
Tak. Prąd doprowadzony jest z domu. Etap pracy kolejny jakiś, nie? To będzie taka przenośna.
What does Mooney think?
Mamy z płyt podłogowych, powystawowych zrobione te boki. Dach będzie zrobiony z dwóch płyt, tak jak, tak jak dachówki na, nałożone na siebie. Jedna płyta, później druga płyta. Myśleliśmy o takiej dziurze w środku jeszcze, żeby te nieczystości kur zgarniać, ale chyba nie będzie takiej potrzeby. Po prostu te drzwi są na tyle duże, że te nogi mają pięćdziesiąt centymetrów dotąd. Wszystko zbudowane jest na palecie, tylko ta paleta jest taka konstrukcyjna, taka szkielet konstrukcyjny. Później są nabite deski na tą paletę. Tu jest zrobione takie wcięcie.
What does Mooney think?
Dzisiaj ładna pogoda. Może to skończymy, zobaczymy. Mamy tu zasób desek taki dosyć duży. Mamy z czego brać. Tu mamy trochę kłopoty z pionowaniem, bo to na razie krzywe jest. Nie ustawione było to prosto. No ale dobra, kolejny etap. Daszek. O, ale tu konstrukcja na razie jeszcze nie przypięta do końca. Wkrętami tu załatwiamy tą sprawę, tylko o, widzicie. Najdłuższy wkręt, jaki wezmę. No, mógłby być, ale trochę za słabo będzie trzymał. Trzeba znaleźć chyba gwoźdź na gwoździe to weźmiemy. Tu na daszek będziemy ciąć zaraz. Pokrycie dachowe takie smołowate trochę. Aha.
Pierwszy kogut w kurniku już jest. Jeszcze mu trzeba...
No i jakąś kura by się przydała, bo bez kury to słabo będzie.
Trzeba mu dziewczyny jeszcze tylko dostarczyć. No, już się cieszy, jak pomyśl...
A, piękny daszek, można spać, pić, jeść.
O.
Jajka będę nosiła.
What does Mooney think?
Teraz gada godzinę. Zatrudniłem robotnika, żeby wapnował tu. Musi być wybielony, żeby robaki tu nie gnieździły się. Tu żeśmy zrobili z blachy te boki. Powycinane. Wejście do kurnika. Pobielone.
Może być?
Ostatnie dziury, łatanie. Tak może być. Drzwiczki. O, tu piękne zawiasiki.
A, jeszcze. Czekaj, bo mi dupę.
Ja ci nie robię przecież ciebie, tylko tu jak rękę twoją ewentualnie. Zatrudniłem, znaczy robotnika. <laughs>
Zaraz, pier... Zaraz pierdol możesz dostać.
Ostatnie szlify. No jest satysfakcja, jest. Polecamy, polecamy. Opalanie. Ogrodzenie zaraz będzie tu robione. Drugi pal się dopala, zaraz będziemy wstawiać. Jeden wstawiony na ogrodzenie, żeby nie gniły. Schodki zrobione. Ostatni etap miały dziś przyjść kury. Zobaczymy. O, widzę, widzę, o, widzę, że już <laughs> są. One. No i proszę. Szczęśliwe kury na wybiegu. Wyścielane. Tych kur. No ale przyszły. Zobaczymy w środku, jak mają. No, jedna już na jajcach siedzi. Nawet dwie. Takie przestraszone lekko, ale już tam widzę, że wysiadują.